Witam wszystkich hodowców, zobaczcie, ile codziennie trzeba wyrzucać lodu, codziennie rano, po południu i na wieczór. Góra lodowa, niestety. Także dzisiaj już jestem po wymianie. Proszę zobaczyć, czyściutka woda. Wszędzie, w każdym jednym, tam sobie młodziaszek siedzi. Ładnie. Tutaj też woda wymieniona. Także trzeba chodzić rano i wieczorem. Właściwie to 3 razy, rano, w południe i po południu, nie? Tak się widzicie, wszędzie jest. Trzeba wymieniać, trzeba się poświęcić. No niestety, także widzicie, tutaj ekipa jest. Tutaj też ładna parka, także a, tam, tutaj też są młode. O, proszę. Dwa są. Takie ładne. Tam są jajka. Także trzeba dbać o młodzież, pilnować wszystkiego. Tutaj też są młode. Też świeża woda. O, proszę. Także jest tego. Tu już będzie pokrywanko. Wiadomo, zimno jest, to muszę się rozgrzewać. O, jakie ładne. Także widzicie, tak to tu wygląda. Tutaj też są już młode. No nie bójcie się, nie bójcie, nie bójcie. No. Tu jest jeden młody. A, idź tam. No nie bój się, nie bój. Nie bój. Tam są te dwa młotki tutaj. O, tutaj idź sobie tu. O. Także tak to wygląda, słuchajcie. No niestety trzeba pilnować, bo woda zamarza. No niestety w Belgii nie zdarzają się takie. Tutaj też od razu są. Tego młodego trzeba będzie tutaj na dół przenieść. O. No. Kurczę. O, idź sobie tu na dół, idź, idź, idź. O. Także tu ma lepiej na tym. Wtedy może sobie samiczka już też nieść. Także widzicie? Tak to jest. No. O, i tu są też bardzo ładne młode. Tutaj z tego, z Helmonda. Można sobie zobaczyć.
Jeszcze gdzie one tutaj są? O, są tutaj młode. Ci dopiero co wodę dostałem, bo mają dziuby, mają mokre. Nie wiem, tutaj też zaraz. O, co jest? Także widzicie, no. Niestety zima jest w Belgii, trzeba pilnować. No niestety trzeba zamknąć drzwi, bo to tak. No, idziemy na chwilkę drzwi, żeby czasami nie wyleciały. A, tak to wygląda tutaj. Gdzie to są te młode? A, to tutaj były. A, tu im też włożymy podeszcik ładnie. O, no chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Tu też, ale chodź. Nie, nie bój się, nie bój. No dobrze, dobrze, idź, idź. Leć, leć tam, leć. Także widzicie, jakie bardzo ładne młode. No. Będą rosły. No, także to taki krótki film chciałem nagrać tutaj troszkę na Instagram, troszkę na Facebooka, troszkę na YouTube'a. No nie ma zbytnio czasu, bo niestety trzeba działać, a są jeszcze też i inne. Tam są też dwa. Także troszkę ich jest. Także pozdrawiam. Także trzymajcie się tam wszyscy. Zima niestety nie odpuszcza. No tutaj ma być aż do poniedziałku, a co dalej będzie, to zobaczymy, nie? No, także widzicie, wszędzie czyściutka woda. Pozdrawiam was serdecznie, Mariusz, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.